Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza lepsza. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. Tylko pan chce, poskarży się mój namiot. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Pociąg kołysze, stukają koła. Jadę gdzieś z tobą w nieznaną dal. Zostawiam góry, a ty mnie pytasz, jak w tej piosence, czy ci nie żal? Chcesz pewnie, żebym się uśmiechała. Dałeś mi szczęście, tak dałeś je. Kocham gorąco, więc jadę.
W słowach mojej bossa nowy 100 kolorów gra. Fiołek kolor ma fiołkowy, kiedy wiosna trwa. O niebieskich śnie migdałach i w skowronkach jestem cała, choć skowronek szary kolor ma. Kolorowa bossa nowa w moim sercu gra, gdy po deszczu tęcza jest na niebie. Kolorowej bossa
Swept away, I'm slowly. And the sky fall when it crumbles, we will stand tall and face it all together. Let the sky fall.
Je suis comme un trop importance. Sauvé, je suis à peu pas je dis c'est dans mes trous. Dernière danse, pour ma pleine immense. Je fais mon fille que tout commence. Oh, mes douce souffrance. Joie
W taki sposób nas umyć. Nie pierwszy raz, kiedy strach bez powodu.
Po trzecim my gromady wiodą statki do lądu, a gdzie to siódme morze?
Jaki jest za nim ląd? Czy to daleko, czy to daleko, czy to daleko stąd?
Włosy lub że w trawie już od rana jest za dużo mokrej rosy, że kałuże pod nogami, albo jeszcze inna bieda, smutek depcze na popiętach. Tak po prostu żyć się nie da. Nad dachami dziś różowe płyną chmury, pełno ich na
Znów zwykły zrobię błąd, na swe złudzenia stracę czas. Lecz chcę dalej iść pod prąd, dalej iść pod prąd i wciąż szukać trudnych tras. Czas już odszedł, nie będzie źle, musi lepiej być. Przecież teraz też szansę może właśnie ja wygram dziś. Wieczór, nic nie zmienia się. Ty w promieniach słońca zawsze budzisz się. U mnie ciągle wieczór.
To, tak? To, tak? Dobra.
Dokuczamy do dzisiaj. Proszę, ci dziewczyna się złapała za twarz z rozpaczy.
To troszeczkę ciut dalej. Pamiętacie w zespole, tam gdzie śpiewacie refreny razem.
Jutro udam, że to tylko zwykły sen. O, wiem. Tararara, tararara.
Już się spieszy gdzieś, ktoś pewnie na mnie czeka. To bez znaczenia, nic nie obchodzi mnie. Za oknem szumi życie i tam każdy we mnie chwyta cię. Pod kołdrą cała chowam się, myślę o tobie, to mi wystarcza. Ręce na głowy,
Kartę mi za śmierć
już zalany.
Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Zadaję pytanie.
Kiedy bliskości nam brak, to wszystko może miałoby sens, ale najpierw my. Przecina fale nasz jacht, archipelagi tych dni, które umknęły gdzieś nam. Dużo mieć, mało być, to wszystko zabijało nam sny. Co zostało dziś?
Nie, jeszcze nie. Po Wioli Krzysiek i Justyna Koniec.
I Majka.
Jaka jest kolejność?
I Majka
I Maja. Nie. Biały, czarny, biały, czarny, biały, czarny, biały, czarny. No dobrze, dobrze. Tak. Dobra. Backstage. Należy się uśmiechać i otwierać buzię. Uśmiechać, uśmiechać. Żeby na scenie nikt nie był zachmurzony.
Jak mamy nogą? A jak tą nogą trzeba? Bo ja nie
Nogą tak.
Czyli od prawej.
To nie
Lat, długich lat nie było go. Wiedzie go słońca blask, cienie zapomnianych dat i tęsknota, z którą biegał przez tyle lat.
Już wolnieje wóz, już wolnieje konia ślad. Świetnym rokiem kładzie się niebo nad rosą kwiat. Niedaleko już, tam za horyzontem jest dom, a w tym domu czeka go ciepło stęsknionych rąk. Jest dom, a w tym domu czeka go ciepło stęsknionych rąk. A w tym domu czeka go ciepło stęsknionych rąk.
Przeżyć spokojnie lata, gdzie czas jak rzeka leniwie płynie, gdzie złość przychodzi, a smutek minie.
Miejsce to, co najlepsze kryje, tutaj, gdzie nasze są wilkowyje. Lucy i Kusy, Solejukowa, problem rozwiąże. Już blask, duszkiem bić, nim w górze tam skowronek zacznie dym. Jak dobrze wcześnie wstać dla tych chwil, gdy nieba wad wspaniały, piękny świat. Jak dobrze wcześnie wstać, wiosną lat otrząsa się z rosy bez. Chcę taki dzień.
Kiedyś byłam różą twoją, cierniem jestem dziś, gdy się przyglądasz mi. Nie kobietą Bóg mi daje, Bóg mi
Coś innego przecież mógł, żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam. Babę zesłał Pan.
W murach wiedzy o mojej wartości.
Ces choses-là, j'ai pas la sagesse de Gandhi, l'assurance de Muhammad Ali, Przed balem
Bo nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. W melodii jest siła zaklęta i czar, i moc. A choć zapomnisz mnie, piosenkę usłyszysz tę rzewną i tęsknić już będziesz na pewno. Co
Panie, ofiaruj każdemu z nas, czego mu w życiu brak. Mędrcowi darować
Czy pamiętasz, jak ze mną tańczyłeś walca z panną, Madonną, legendą tych lat? Czy pamiętasz, jak ruszył świat do tańca, świat, co w ramiona ci wpadł? Wylękniony bluźnierca otulałeś do serca w utajeniu kwitnące te dwie, unoszone gorącą solą, dyszące jak
And she said, I suppose you've heard about Alice. When I rushed to the window, when I looked outside, and I could hardly believe my eyes as a big limousine rolled down into Alice's drive. I don't know where she's living or where she's gonna go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice.
Taka noc raz w życiu zdarza się. Dałeś mi swoje ciało, razem z nim dostałam serce Twe. Mówią, że królowie mają złota cały stos.
Dobranoc, panowie, dobranoc. Obrączki na szczęście płyna noc. Dobranoc, dobranoc, panowie. Ta noc niech wam pójdzie na zdrowie. Dobranoc, panowie, dobranoc. Obrączki na szczęście.
Pokaż tu się, pokaż tu się ładnie. O tak, no pokaż ten element życia. No, dobra.
Pierwsze miejsce zajęła Anna Tomaszkiewicz w towarzystwie Małgorzaty Leśniak z Łowickiego Ośrodka Kultury. Z głębokim smutkiem i żalem informuję, że nagrodę główną w tej kategorii otrzymał zespół wokalny Pierożki z Topoli Królewskiej.
No właśnie.
Tak, pierożki, częściowe to są pierożki, apetyczny zespół, cokolwiek by to miało znaczyć.
To jest nagroda dla Was.
Nagrodę burmistrza miasta Łęczyca otrzymuje chór a cappella z Krośniewic. Rzeczywiście fantastycznie.
Pana burmistrza, bardzo mi jest miło wręczyć nagrodę. Wszystkiego dobrego.
Kolejna nagroda, nagroda starosty powiatu łęczyckiego pana Wojciecha Zdziarskiego dla duetu Alizet. Zapraszam pani z duetu Alizet.
Bardzo proszę. Statuetka dla pani. Gratulacje.